To wydarzenie, jak dzisiejszy kongres, pokazuje, jak ogromny skok technologiczny zrobiliśmy jako polski handel w ostatnich latach, inwestując w rozwiązania cyfrowe nie tylko pomagające nam optymalizować i usprawniać nasze wewnętrzne operacje, ale także zainwestowaliśmy również w doświadczenie naszych klientów w bardzo różnych kanałach, w bardzo różnych miejscach spotkań, dbając o to, żeby zakupy były coraz bardziej przyjemne, wygodne i szybkie. W czasach tak szybkich zmian cyfrowych ważne jest jednak, żebyśmy pamiętali, że technologia służy człowiekowi, a nie człowiek technologii. W związku z tym pamiętajmy, aby te zmiany cyfrowe wprowadzać w taki humanistyczny, etyczny sposób, z poszanowaniem potrzeb naszych pracowników, naszych klientów, żeby dbać o kompetencje naszych pracowników, bo tylko wtedy adopcja rozwiązań cyfrowych może być wysoka i tym samym budować prawdziwą wartość biznesową i wartość dla naszych pracowników i dla naszych klientów, a nie stanowić tylko koszt. Tegoroczna edycja kongresu jest bardzo merytoryczna. Myślę, że pokazuje też, w jakiej kondycji jesteśmy jako polski handel i jak bardzo zmienił się ten handel w ostatnich latach. Polski handel inwestuje bardzo mocno w rozwój technologiczny, a takie wydarzenie jak dzisiaj pozwala nam spojrzeć na to właśnie z takiej perspektywy oraz wymienić szerokie doświadczenia, bogate doświadczenia, jakie zdobyliśmy w ostatnich latach.